Witajcie, z tej strony StaryMarine. My lecimy sobie z rozszerzeniem do Dooma 2 Ashes 2063. Planuję wszystko ograć, samouczkę nie będziemy robić, lecimy na survivalu bez celownika. Jest to w serii nie tylko Doom NTD, także będzie takie luźniejsze granie. Chyba że ta seria zmieni nazwę, bo trochę ta nazwa nie oddaje tego wszystkiego. No ale dobra, generalnie chodzi o to, że jest to luźniejsze granie, luźniejsze sobie takie przechodzenie gierek. Zwykle zaczęło się od grania w Cave Story, więc był to nie tylko Doom. Ale też generalnie chcę dać tutaj doomowe rzeczy, które nie są tak bardzo na serio, także no zobaczymy, dobra, mniejsza z tym. Jak ktoś lubi klimaty po wojnie atomowej, to seria Ashes jest fantastyczna. Mamy Ashes 2063, potem Dead Man Walking, potem Afterglow, potem Hard Reset. I coś się jeszcze tworzy, ale jeszcze nie wiadomo nic oficjalnie o tym. Będę grał z save'ami, bo jest luźna seria, także chciałem oszczędzić amunicję, ale już <laughs> zaczynam żałować tego. Znaczy nie tak szczególnie, ale jednak trochę żałuję, no. Dobra. I ten nas ugryzł piesek, znaczy strzelił w nas, o kurczę. Nie zwracam uwagi na naboje. To mnie wkurza, tak naprawdę. I nie mierzę czasu odcinka, to jest duży błąd. Dobra, ale rozwalimy tych najpierw. Ich tu jest więcej. Dobra. Nie powinienem tak marnować. Dobra. Sejwujemy. Okej, ładnie poszło. No, strzelajcie już. Dobrze, pięknie, pięknie poszło. Okej, jest jeszcze koleś. Dobra. A tu jeszcze jest coś takiego. Tak, to można wystrzelić? Można. Wiecie co, ja się bawię, także sprawdzę sobie, czy tutaj nic nie ma ciekawego. Tak jakby jest taki dziwny, fajne, piękne tło. Doładujemy sobie. Nie, no tutaj nie wskoczymy, prawda? No nie. Tu chyba też nic nie ma.
Przepraszam, ale chcę jeszcze raz sprawdzić, czy tu nie można jakiegoś fajnego numeru zrobić. Nie. Nieważne, dobra. Okej, już nas walą. Dobra, tutaj chyba ich będzie więcej. Żyjemy. Tu chyba coś się otworzyło, tylko nie wiem, kurczę co. Nie tutaj, dobra. Przeładowanko, idziemy dalej. Gram na ślepo, chociaż ja w tę grę naprawdę grałem. O! Już wiemy, co się otworzyło. Super broń, dobra. Tylko że i tak nie chcę jej na razie marnować. Niebieska karta. Gdzie my tu niebieską kartę? Myślałem, że jeden z nich zostawił, ale nie widzę, czy mamy jakąś kartę. Nie. Tutaj nic. Tutaj też nic. O! No to ciekawe. Gdzie jest ta karta teraz? Coś mi się wydaje, że odcinki z Ashes będą długie. Okej. Ja powiem wam, że Ashes dla mnie jest bardzo fajną serią. Ciekawe, czy coś dostaniemy, jak strzelimy w to wszystko. Nie, marnuję tylko naboje. Ładujemy do czwóreczki, save'niemy może. Nie. Kurde, mogliśmy to lepiej rozegrać, ale dobra, nic. A spróbujemy coś śmiesznego. No, strasznie śmieszne. Po prostu boki zrywać. <laughs> Jeszcze raz. Niech oni wyjdą. Ja, trochę flaczków poszło, ale nie było z tego efektu takiego, jak chciałem, żeby był. Dobra. Okej. Ja naprawdę próbuję używać najsłabszych broni.
Jest niebieska karta. Dobra. Szczerze mówiąc, bałem się, że ktoś przyjdzie, a... Oż, ten to mnie troszeczkę nawet zaskoczył. Dobra. Ale bez przesady, nie będziemy jeszcze strzelby brać. O, to jest jakiś przycisk. Doom. Dobra. Okej. Ja bym tutaj poszukał generalnie, czy tu nie ma naprawdę jeszcze jakichś sekretów. No chyba nie ma, chyba tyle. Ile mamy sekretów? 3 na 5. To jeszcze 2 nam zostały. No spróbujemy wszystko znaleźć, ale nie gwarantuję, że się uda. Natomiast mamy niebieską kartę. Ok.
This old radio's got to be worth something.
Radio.
Now I just need to find my ride.
Szukamy motoru. Mhm. Jakbyście się zastanawiali, to mówił bohater. Główny nasz. Byliśmy to? Tak, wyszli, dobra. Jak wyszli, nie mamy do tego drugiego pistoletu broni, znaczy naboi, jak można mieć broń do pistoletu, dobra. Dobra. A tutaj patrzcie, coś się jeszcze otworzyło. Nie wiem, czy to było wcześniej otwarte, czy nie. Okej. Dobra, ktoś tutaj gada, ale... Dobra, tu chyba nic nie ma tak naprawdę. Z tyłu też nic nie ma. O kurczę, no to było niezły refleks. Niezły refleks, lecimy dalej. Aż ty, dobra. Mhm. Dobra. O, widzicie? Coś tutaj będzie. Okej.
Tutaj nic. Ok, jesteśmy na początku, jak dla mnie. Ciekawe, czy jak się biega... Co jest? A, tu nas zauważyli, dobra. Czy my dostaliśmy sekret za to? Nie. Tam musiał być jakiś sekret. To chwila, o co chodzi? Dobra, najwyżej wrócimy tam jeszcze raz. O kurczę. To było stresujące. Szybkie przeładowanko, zanim ci shotgunerzy nas tutaj dopadną. Okej. Dobra. Okej. Kwestia, gdzie oni teraz, jak do nich dojść? To mnie zastanawia. Przede wszystkim to bym chciał, żeby... No chodzą tam, chodzą. Straciliśmy trochę naboi, ale przynajmniej żyjemy. A nie, tutaj jeszcze nie będziemy szli. Nie czuję tego jeszcze. Albo tu jest sekret. Tu jest motor, tu się chyba wychodzi z planszy. Tu byliśmy. Okej. Aha, i tu się zaczynało grę. Dobra. Przydałoby się życie, mamy apteczkę, co prawda, ale nie szczególnie chcę jej jeszcze używać. Tym bardziej, że tu jeszcze mamy apteczkę. Dobra. Save'niemy. I jeszcze raz się rozejrzymy za tymi sekretami. No bo tam to chyba nic nie będzie. Ale tam z drugiej strony jest, widzicie? Tam z drugiej strony coś jest. Tylko czy my tam damy radę wejść? Damy. Okej. Wow! Jest. No dobra. Gościa załatwili. Bierzemy fanty, bierzemy żarcie. Krzesełko możemy? Możemy. Które to jest miejsce? Aha, patrzcie. To jest tutaj. Dobra, okej.
Sprawdzimy jeszcze, co będzie, jak to rozwalimy. Nic. Aha. Tutaj wchodzimy sobie tutaj. No jakoś tam się na pewno da wejść. Okej. Czyli to się wszystko bardzo fajnie łączy. Naboje. Teraz mnie tylko interesuje, jak tam wejść na górę. No i chyba wiem, że jedynym sposobem wejścia na górę będzie tutaj wejście. Czyli idziemy tędy i tędy. No tak pół na pół. Ale wiecie co ja wiem, przecież jejku. Przecież to jest logiczne. Okay. Logiczne, ale jeszcze trzeba to jakoś wykonać. Okej. Dobra. Wszystkie sekrety? Chyba wszystkie, słuchajcie. Dobra. Mały komputerek, taki dziwny. I tyle. Wejdziemy jeszcze tu, tylko to tak dziwnie wygląda. O kurde. Spodziewałem się. Ale jakoś zignorowałem swoje przeczucia. Ja tą grę naprawdę powinienem znać na pamięć, ale nie znam, bo się przy niej po prostu bawię jak rzadko. Okej, jeden. Nie wiem, czy my byśmy mogli wziąć ten motor teraz. Tak szczerze mówiąc. Się coś włącza. To jest jakaś maszyna. Ją się jakoś włącza, tylko nie wiem, kurczę, jak. O tak. Nie wiem, czy tam się coś nie rozchrzani. Nie, ona robi coś, patrzcie. Robi amunicję, to jest bardzo fajny motyw. To coś takiego to bym się spodziewał bardziej w Duke Nukem albo w Shadow Warrior niż tutaj. Możemy tutaj? Nie. No dobra. Wszystko chyba, słuchajcie. Wszystkich rozwaliliśmy, wszystkie sekrety mamy. I takim to sposobem lecimy sobie z pierwszą częścią Ashes. 14 minut, no i dobra. Super muzyka.
Zostawię wam, bo tu jest historia, także jakbyście chcieli sobie posłuchać, to przeczytać. Nie wiem, czy jak wcisnę, to to nie zniknie. Mam nadzieję, że mi nie zgubiło FPS-ów, bo trochę gubiło, zobaczę zaraz. Ale co, to w takim razie widzimy się po prostu w następnej części mojego ulubionego moda do Dooma, w zasadzie serii modów. Tyle.
What was all that about?
Dzięki, że byliście, trzymajcie się, na razie, cześć.